Siemano, to ja Sam Szlak. To drugi odcinek z Arena Brawl, tak, drugi, drugi. No i dobra, teraz błagam. Chcę sobie teraz szybko, o, kobalt do kwadratu, ha, ha, ha. O, pokażę wam, co pisze o tym villagerze. Jest. Minecraft is experiencing some problems. The long-nosed villagers in blah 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 have become sentient. They have taken over our skin servers and content delivery network. So blah blah blah. Teraz we are plugs. No i oni mówią, że wystąpił jakiś problem, a tak naprawdę Notch nas strollował. Patrzcie, sam villager. Już mi się chce tego villagera zabić. Żal, nie mogę zabijać villagera. Lol, nie biorę jakichś tam piorunów. Tak, to drugi odcinek. O, czemu jestem villagerem? Tam jest coś, tabliczka jakaś. Lol, nie ma. Sentry Guardian. Ja sobie dziś pomyślałem tak, co ich porąbało, że sobie jakieś ściągają, że villagerów se ściągają, a to ten troll Notcha. Nienawidzę Notcha, żebyście wiedzieli, że go nienawidzę. Ha, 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 mnie nie dogonią.
No, więc nienawidzę Notcha i dobra. Jej, mój boulder to zadał tyle, ile powinien zadać. No, czyli 220. Damage'a. DMG. Sentry Guardian. Sorry, ale The Sentry Guardian nie jest słaby. Jak coś. Jest, no nie gin. A inaczej jak zginiesz, to masz problem. Serio? No i śnieżki coś dadzą, na pewno. Właśnie nie dają. On mnie ma śnieżkami pokonać, mnie. Szlak, uciekają. Warnow już. Brawo. A, jak on łapie. O, siema. Staszku, masz tak mało HP. Masz tak mało HP. Daj się zabić, błagam. Daj się zabić.
Za 5 minut, Marcin, obiad będzie.
Dobrze. Yeah. Jeszcze drugi się gdzieś kampi. A to kamper wredny. Jej. Lol. Nie no, niszczyć mu to. Tak, musimy... Tak, dobrze nam idzie. Ja mam berserk, właśnie ja mam berserk. Ja tego nie korzystam z tego w ogóle. Właśnie, Notch jest żalowy. Mhm, na pewno. Yeah, GG, GG. No dobra, nie będę taki jak pingwin. Dobra, no i mam 306 końców, no nie? O, żal. No i jeszcze nie zrobił double coins prima aprilis. No ja nie mogę.
Lol. Serio, Chicken Racket taki badziew? Mhm. Już to wiesz, że mnie pokona. Ulecz się, chłopczyku. Nie, nie, nie. Teraz mu będę takie criticale walił. Nie, to nie temu. O, to temu. Temu miałem takie criticale walić. Czekajcie. Nie, tamtemu jednak. Jezu, serio. Ten masz Chicken Racket. Chicken. Es gibt Schnee. Schnee. Schneemann. Lol. I przygotujcie się na falę epickości, czyli 3, 2, 1, 0. Boulder Toss! LOL! Nie trafiłem. Byłem tak zacięty, że nie trafiłem. Haha, bardzo śmieszne. Aż sam się pośmieję. Jezu, serio, ten gość mnie ma za głupka, że co? I słaby w życiu, ja słaby? Serio, taki damage walę. Ach. LOL, nie zadał mi nic mój Boulder Toss. Serio? Walcz na warsztat. Tak, git, git. Git jest piko. Pikola. No run of damage, aktywuj się po raz czwarty. Tam 158.
Proszę, żeby pani nie zrobiła.
Tak, tak, razy dwa.
Niedobrze.
Lol. O, lol, lol. Chodź do mnie. Chodź no, szponia. Panie, panie. Kopiczko. Piczko, gdzie jesteś? O, jesteś Piczko. Piczko, Piczko, nie! Boulder Toss mógłby być cios ostateczny. O, teraz tego będziemy nawalać. Teraz tego, teraz tego. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, ja go biorę z Boulder Toss. Yeah. Nie! Jeszcze cię biorę. Jest! Wziąłem cię! Po raz drugi cię wziąłem, yeah! Tak! Szlak. Fireball są takie badziewne. Czy ty nic nie wiesz? Ty o tym nie wiesz, że fireballe są badziewne? Żal mi cię. Szlak. <laughs> Kurczaki też. Ej, już cię hitnąłem Boulder Tossem, ja nie mogę. Tobie jeszcze tego dość. Żeby cię gonić, okej. Będę cię gonił tak.
Masz problem. <laughs> Lol. Żal. Jej. 200 damage'a. Fajnie, fajnie. GG. GG, serio, jej. Jestem jedynym donatorem. Je, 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 je. A teraz, ludzie, słuchajcie mnie uważnie. Teraz. Teraz. O Jezu, ja muszę iść na obiad. No i po cięciu się znowu widzimy! LOL. Siemano, to ja bym Volvo. LOL. No a Jezu, dobra. No co, update? Naprawdę. April Fools! Dobra, tak w ogóle. To jest jeden z gorszych villagerów. Jeden z. A i teraz po cięciu, no nie. O Jezu, nie zrobiłem screena na miniaturkę. Nie, to nie to, co chciałem. Za parę sekund, szlak. Tak! Mam zdjęcie! Mam to głupie zdjęcie. Znaczy w sumie nie głupie, bo lubię zdjęcia. Lol. Jeszcze coś wam to da? No teraz dwuhitem, fajnie.
Ha, ha, ha. Szlak. Szlak. 3% to mało. No 3 na 100, no naprawdę ludzie. Tak! Zabiłem jednego. Jeszcze napisać GG. O, taktyka barana. Piorun by zepsuł, nie? Właśnie to piorun psuje. A samolub! A ja w sumie... A nie, to jest wróg. Jezus, no celuję, no i nie wycelowałem. GG, zabiłem go. What? A! Serio? Spadaj. Robię screeny na miniaturkę, Jezu. O, jaki ładny skill na miniaturkę! A więc tak, ludzie. Piszcie w komentarzach, a nie, nie ma. Dobra, no to co? Więc tak, jakiego wolicie screena? Takiego? Czy ta... Nie. Czy takiego?
Takiego chcecie? O. Takiego właśnie, takiego. Takiego. Dobra? A więc ludzie. Tutaj mam tak, Arena Brawl i taki po prostu, taka miniaturka, nie? A pingwin ma taką miniaturkę. No to pa!